No hej, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie, z tej strony Krisu i zapraszam na kolejne nasze zmagania Śląskiem Wrocław w drodze po Mistrzostwo Polskiej Ekstraklasy. Gonimy Legię Warszawa, która po 15 kolejkach odskoczyła nam już na 5 punktów. I jest to aż 5 punktów, ponieważ Legia naprawdę wszystkie mecze wygrywa, jak idzie, ewentualnie czasem remisuje, nie przegrywa, więc ciężko będzie Legię dogonić. Dzisiaj mecze dwa, jak zwykle, z Górnikiem Łęczna oraz Cracovią Kraków. Jak widzicie, za 4 spotkania kończy nam się zasadnicza runda sezonu i będziemy mieli okienko transferowe, w którym będziemy starali się ściągnąć jednego zawodnika. Ostatnio notorycznie oglądam mecz Ajaxu Amsterdam, nie dlatego, że gra tam Milik, ale ogólnie lubię te małe kluby, które dostarczają gdzieś tam później do tych lepszych europejskich klubów świetnych zawodników. I tak właśnie zauważyłem, że genialnie gra Ricardo Kiszna. Będę się starał go wypożyczyć do Śląska Wrocław. Wiem, że będzie to trudne. Najwyżej jak się nie uda, to jak kiedyś obejmę jakiś lepszy klub, to na pewno Kisznę sobie ściągniemy i postaramy się go rozwinąć na genialnego piłkarza, bo uwiódł mnie zdecydowanie swoją świetną grą w Ajaxie Amsterdam i myślę, że byłoby świetnie go tutaj wypożyczyć do Śląska Wrocław. W składzie żadnych większych zmian nie będzie, ponieważ mamy swoją żelazną jedenastkę, którą myślę z Górnikiem Łęczna sobie poradzimy. I nie zawiodłem się, Sebastian Mila, 30 sekunda spotkania, odbiera piłkę zawodnikom Górnika Łęczna, którzy zaczynali od środka boiska, podaje do Paixão, Paixão wpada w pole karne i lewą nogą w pierwszej minucie spotkania wychodzimy na prowadzenie dzięki Marco Paixão. Naprawdę gra mi się nim niesamowicie i nie spodziewałem się, że lewą nogą tak fajnie pociągnie piłkę, bo jest on po prostu prawonożny. 11. bramka w sezonie Marco Paixão. 6. minuta meczu, czyli tuż po strzeleniu pierwszej bramki Paixão został no niepokryty, po prostu sam na sam z bramkarzem udało się wyjść Paixão i tym razem prawą nogą w 6. minucie Paixão strzela bramkę na 2-0. Jest to oczywiście klasa światowa. Nie gramy już meczy na zawodowcu, ponieważ nie chcę, żeby było za łatwo. Chciałbym, żeby to mistrzostwo ewentualne, które mamy zdobyć, było zdobyte no trudno, po prostu, żeby był trudniejszy poziom trudności, a nie zawodowiec, więc oczywiście wszystkie mecze już gramy do końca na klasie światowej. No i co? Kolejne genialne podanie Sebastiana Mili i tym razem znowu lewą nogą Paixão w 18 minucie kompletuje klasycznego hat-tricka. Hat-trick hero. 18 minut zajęło Paixão strzelenie 3 bramek w tym spotkaniu i zaliczył hat-tricka. Jest to jego 13, nie 15. Na razie 13. 13 bramka w tym sezonie. Aczkolwiek mam nadzieję, że to nie koniec koncertu strzeleckiego Paixão w tym odcinku. Kolejna sytuacja. No, to co robili zawodnicy Górnika Łęczna w tym spotkaniu, to jest aż nieprawdopodobne, że na klasie światowej nawet taki zespół popełnił takie problemy. Rozgrywali piłkę na własnej połowie, Munir zabrał piłkę, oczywiście tempo ma Munir, wpadł w pole karne sam na sam z bramkarzem i wykończył to genialnie, strzelając swoją 9. bramkę w sezonie.
Prowadzimy 4-0 po 22 minutach meczu i to było niesamowite. Dopiero pierwsza sytuacja w 22 minucie Hasani dla Górnika Łęczna, ale bramki ostatecznie nie było. Kolejna sytuacja, Szałachowski wpadł po prostu w pole karne, strzelił, ale na szczęście obok naszej bramki. Do przerwy 4 strzały, 4 celne, 4 gole u nas. My jakoś nie przeważaliśmy niesamowicie. Zobaczcie posiadanie piłki. Górnik Łęczna 65%, my tylko 35%. Ale po prostu wszystkie swoje setki, jakie mieliśmy, genialnie wykorzystaliśmy. Zobaczcie tutaj, Paixão, fantastyczna, indywidualna akcja. Wpadł w pole karne po ruletce, a Zinedine Zidane stwierdziłem, niech strzela Paixão, niech nie strzela Mila. Poszuka Paixão może swojej czwartej bramki w tym spotkaniu i 14 w Ekstraklasie. No i oczywiście Paixão bez problemu pakuje piłkę do siatki. Jest 5-0 dla nas. Paixão strzela swoją czwartą bramkę w tym meczu. Ale jeszcze nie ostatnią w tym odcinku, to muszę wam tutaj zaspoilerować troszeczkę, ponieważ Paixão jest naprawdę niesamowicie, 30 lat ma, jest niesamowity, 30 lat ma i strzela właśnie swoją 14. bramkę w naszej Ekstraklasie. Trzy zmiany, jako że mecz już jest pewny, więc stwierdziłem, że wpuszczam Hetleya, Machaja i za chwilę wpuścimy również Sukunę za Munira. Tutaj szkoda, że nie udało się zachować czystego konta Pawełkiem, ponieważ chciałem, żeby ten bramkarz na koniec sezonu był najlepszym bramkarzem w lidze. No niestety tracimy bramkę. Honorowy gol zawodników Górnika Łęczna. Dosyć łatwo wpuściłem go tutaj w pole karne i Paweł Buzała strzela swoją trzecią bramkę w Ekstraklasie. Jeszcze Łęczna próbowała zdobyć tych więcej honorowych bramek, ale na szczęście tutaj genialnie, tak jak w tej sytuacji sprawował się Pawełek. Gracze Górnika Łęczna po prostu się mylili. Chyba nadużywam naprawdę słowa po prostu. Coś tak czuję, że podejrzana sytuacja. Hetley z dystansu bardzo ładnie, ale niestety bramkarz dosyć ładnie to wyjął. Rzadko strzelam gole zza pola karnego, więc zawsze jak mam okazję, to próbuję strzelać. Tutaj sytuacja, kolejny raz bramkarz Górnika Łęczna zatrzymuje naszego napastnika w drugiej połowie. Kolejna sytuacja Górnika Łęczna. No i tak jak widzicie, wygraliśmy to spotkanie 5-1. 7 strzałów, 7 celnych. Górnik oddał więcej strzałów na bramkę. Grał ogólnie Górnik dobrze, tylko że my swoje wszystkie 100% sytuacje zamieniliśmy na bramkę. No to jest niesamowite, że wyszedł nam taki fajny mecz, że udało się wszystkie strzały, które były ciekawe do strzelenia, po prostu zdobyć, zamienić na bramkę. 60 milionów euro. Tyle Ajax oczekuje za Kisznę, jeżeli byśmy chcieli go sprowadzić do swojego zespołu. Więc jak widzicie, cenią chłopaka. Zobaczcie, Legia Warszawa przegrała z Cracovią Kraków, dlatego z 5 punktów zrobiły się już tylko 2 punkciki. I w dzisiejszym odcinku będziemy mieli okazję, aby przegonić Legię Warszawa i zostać liderem Ekstraklasy po 17 kolejkach. Czy to się uda? Musimy pokonać Cracovię Kraków i liczyć, że Legia potknie się z Zawiszą Bydgoszcz. 6 minut, klasa światowa, tak jak wam mówiłem.
Zmiany w składzie większych nie będzie. Oczywiście Dudu Paraiba gra cały czas, a nie Abner. Raz zagrał Abner, ponieważ Paraiba, jak pamiętacie, musiał pauzować za żółte kartoniki. 15 minuta spotkania. Marco Paixão, spokojna wymiana z Sebastianem Milą. Sebastian Mila szuka tutaj Munira, Munir szuka z kolei Droppy i myślałem, że będzie tutaj rzut karny po tej ładnej akcji Śląska Wrocław, ale sędzia ostatecznie nie stwierdził, że będzie tutaj jedenastka. Strzał z dystansu Droppy nad bramką. Staram się z dystansu coś też ustrzelić, ale jest to trudne. Kolejna sytuacja, tym razem Cracovia Kraków i zobaczcie, jaka genialna interwencja Pawełka. Fantastycznie wybronił strzał Nowaka. Paixão wpada w pole karne, jest 34 minuta meczu. Paixão cofa piłkę do Paixão i gol! Flavio do Marco i Marco Paixão strzela dzisiaj 15. bramkę w lidze polskiej, co jest naprawdę genialnym już wyczynem na tym etapie rozgrywek. Jak tak dalej pójdzie, to zakończymy Paixão z, nie wiem, 25-30 bramkami w tej lidze, więc naprawdę świetnie. No ale chwilę później już tutaj Zjawiński ostrzegł naszą obronę, że jeżeli tak będziemy grali, to długo się z tego prowadzenia cieszyć nie będziemy. Nasi zawodnicy nie wzięli sobie tego do serducha i tracimy bramkę na 1-1 w 41 minucie meczu, czyli jakieś 10 minut po tym, jak my zdobyliśmy bramkę. Dała radę Cracovia zremisować. Łatwo wpuściłem w pole karne zawodnika Cracovii, dokładnie Damiana Dąbrowskiego, który strzelił swoją debiutancką bramkę w tym sezonie. Legia Warszawa zremisowała z Zawiszą Bydgoszcz, więc jeżeli my pokonamy Cracovię Kraków, zostaniemy liderami polskiej ekstraklasy. Plaku na boisko i Dabo, tym razem Dabo, a nie Droppa. Oczywiście, znaczy nie Droppa, tylko Hetley, tak? Hetley, bo Droppa tak balansuje tymi trzema środkowymi pomocnikami defensywnymi, albo gra Hetley, albo Droppa, albo wypożyczony Dabo. Sytuacja Zjawińskiego po raz kolejny w tym meczu, na szczęście nad poprzeczką naszej bramki. 78 minuta meczu, przeważała drużyna Cracovii w każdym aspekcie, w każdym detalu. Ja czekam na swoją jedną, jedyną sytuację i się doczekałem. Sukuna wypuszcza do Marco Paixão, Marco do Flavio, jest setka, ale Pilarz. Pilarz ratuje w tym momencie punkcik Cracovii Kraków. Była setka, czekałem na tą jedną sytuację, stworzyłem ją, ale nie wykorzystałem tej 100% sytuacji, dlatego w tym meczu nie udało się wygrać i nie udało się wykorzystać tego, że Legia swój mecz zremisowała i nadal będziemy tracić 2 punkty do Legii Warszawa. Zbliżyliśmy się po tym odcinku do Legii na 2 punkty, bo traciliśmy aż 5. Jak widzicie tutaj Danielewicz chciałby zagrać, ale wątpię, że tutaj gdzieś znajdę miejsce dla Danielewicza. I oczywiście Mariusz Pawelec po raz kolejny informuje nas, że chciałby w tym okienku transferowym, które nadchodzi, odejść. Nie będzie z tym problemów, raczej z Pawelcem nie wiąże żadnej przyszłości. Paixão królem strzelców, drugim Nowak z Cracovii Kraków.
Asysty. Mila najlepszy razem z Marco Paixão. Marco Paixão leci chyba na najlepszego zawodnika ligi. Trela wyprzedza Pawełka, naszego bramkarza, jeżeli chodzi o największą ilość czystych kont. Hernani najwięcej czerwonych i oczywiście Nieves, który musi koniecznie być chyba najbrutalniejszym zawodnikiem w lidze. Już 3 czerwone kartki. Nie można jeszcze skreślać Lecha Poznań oraz Lechii Gdańsk w walce o mistrzostwo. Tutaj zobaczcie, 4 drużyny są bardzo blisko siebie, więc tutaj będzie walka zażarta do końca sezonu. Ja wam dziękuję za oglądanie. W następnym odcinku lecimy mecz z Cracovią Kraków. Nie, z Kolporterem Koroną Kielce, przepraszam, była ta Cracovia już dzisiaj, cholera mylę. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, zapraszam na następne odcinki. Trzymajcie się, na razie, hejos!